Panienka z okienka. <laughs> Święta, święta i po świętach. Ach, kochani, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Wam za moc przepięknych życzeń. Moc, bo to, to nie było morze, to był ocean miłości. <laughs> Ocean miłości. Dziękuję, dziękuję i jeszcze raz dziękuję. Boże, no nie tylko, że się spełnią, mam nadzieję, nie. Te wszystkie rzeczy się spełniają codziennie, cały czas, ale cieszę się. Boże, na fejsiku ponad sto osób, dziękuję, a na Messengerze, no chyba drugie sto. Posłuchajcie i powiem tak, dziękuję wszystkim Polakom, ale dziękuję Rosjanom, Bułgarom, Niemcom, a Czechom, Słowakom. Bo nagle się okazuje, że wczoraj miałam życzenia z dniem rożdżenia. No большое спасибо, Galineczka. I też koleżanka, tylko tu po angielsku z Bułgarii. Bo i Boże, posłuchajcie, no piękne. No i oczywiście Tomas, Tomas, vielen Dank. Radek, o mój nauczyciel niemieckiego, vielen Dank, Radku z Norymbergi. Dzisiaj witam, szóstego marca. Urodziłam się wczoraj o szóstej, także już dzisiaj ten jedzie, jeden dzień życia za mną. Życia w tym życiu i ta siła, ta spontaniczność jest. Bo czymże jest ta spontaniczność? Spontaniczność jest takim głosem serca, taką intuicją, taką, wiecie, nagła myśl. Przyszła nagła myśl i to robimy. Nie, bo wiecie co, umysł zaraz się wkrada i mówi nie, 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 tego nie zrobimy, bo to nie wiem, nie wypada, nie można. Trzeba się cieszyć. Jeżeli jest radość yy, i zabawa i jest okazja, cieszmy się, cieszmy się, bądźmy spontaniczni, cudowni, wspaniali. Kochani, wschód słońca szósta czterdzieści sześć, a zachód osiemnasta trzy. No i posłuchajcie, jaka jest ciekawostka. <laughs> No słońce jeszcze u nas nie wzeszło, ale jest minus siedem. Tak, dobrze słyszycie. Minus siedem. Ale dzień zapowiada się piękny. Życzę Wam też tego i kochani, oczywiście napar jest. To dzisiaj jest napar spon- siły spontaniczności. No takiej wdzięczności z mojej strony i trochę pokrzywy i gałązka piołunu. Oczywiście jemioła, która przyjechała z Jedlni letnisko. I zaraz Wam pokażę, co jeszcze przyjechało, co będziemy obserwować. Naleję troszeczkę naparu. Niech się już tutaj studzi. Tak, o, tak. I teraz zobaczcie. Ha! To jest wiśnia, bo mamy wiśnię przed domem. Zobaczcie, to jest jeszcze sobie śpi. Ale mam nadzieję, że tak tutaj w ciepełku, w naszym eleganckim towarzystwie, te trzy gałązki będą się rozwijały. Będziemy podziwiać, będą sobie tutaj stały.
Po drodze, jak już idziemy, świeca dla Kazimierza sobie się świeci. A to jest świeca, Gabryniu, w twojej intencji. Wspieramy Gabrynię. Ale jeszcze to, co bym zrobiła, to tylko bym tak lekko oczyściła i odcięła białą szałwią. Jak już tu jestem, to posłuchajcie, odetnę. Gabryniu, to jest to, co odcinam. To wszystko złe to jest, co niech odejdzie. To wszystko to, co nie wie, gdzie ma odejść, to niech idzie do Boga, do światła. U, jak się dymi, u, jak się dymi. A ta świeczka to światło, tu weźmiemy od Kazimierza, w podziękowaniu dla Was, to skromne światło w podziękowaniu za te przepiękne życzenia. Przepiękne. Joanna Sydney, dziękuję. Całą Holandię pozdrawiam. Od Kasi do Renatki, do Małgosi dziewczyny. Przekażcie podziękowania ode mnie. Lublin, dziękuję. Warszawa, dziękuję. Radom, <laughs> dziękuję. Ależ oczywiście Jedlnia Letnisko też dziękuję. Kiedyś jak pracowałam w Warszawie, to tak jakieś takie było spotkanie i mówi do mnie tak, a pani to skąd? Proszę pana, i ja z Jedlni Letnisko. A, to tam koło Radomia. Zawsze mi się to podobało. Tak, z Jedlni Letnisko koło Radomia. I co? Chciałam, że tak powiem, podziękować panu Romualdowi, który mi prze- przesłał przepiękny wiersz i panie Romualdzie z Tarnowskich Gór. Takie dostałam oto życzenia. W dniu urodzin. Jakie złożyć tobie życzenia, aby były warte twego westchnienia? Pieniądze to nie wszystko. Samochód to złomu składowisko. W dniu twego urodzenia takie ci oto ofiaruję życzenia. Wiele uśmiechów, a mało złości. Długich lat życia w szczęśliwości. Dobrego zdrowia i pomyślności. Jak najmniej smutków, dużo radości, dużo przygód, morza wrażeń. Niech ci towarzyszy zgoda, wieczna tak jak twa uroda, moc słodyczy, nic goryczy. Tego tobie Romuald życzy. Panie Romualdzie, bardzo dziękuję. Przepięknie, przepiękne życzenia. Kochani, a no to teraz pijemy na, <laughs> jak ja mówię, napór, napar <laughs> siły spontaniczności. Jak to jest z tą spontanicznością? Czy ja mam spontaniczność? Ależ oczywiście, posłuchajcie, mam i to tak powiem, jest niewiele rzeczy mnie powstrzymuje, bo to jest nagle, jest myśl, jak to jest? Myśl tworzy czyn i jest działanie. Czyli mamy ten czyn, to działanie, to co się zadzieje. Jakże wczoraj <laughs> <laughs> Tutaj w Bawarii te piękne, piękne, no piękne, bo są i dobre i piękne. Cukierki, śliwka nałęczowska, posłuchajcie, częstowałam w pracy. Wow, wow, no i tylko pytanie tutaj od Niemców było, ale to dlaczego ja nie jestem w domu, bo dzisiaj powinnam być w domu i świętować. Ale ja mówię, posłuchajcie, to ja świętuję od samego rana do samego wieczora, jeszcze będę jutro świętować, ale ja mam w pracy też was i chciałam wam, właśnie, właśnie was chciałam poczęstować. Tymi, o każdego, każdego, który mi składał życzenia, czy każdej, zawsze tłumaczyłam, że to jest, przyjechało z Polski. Śliwka nałęczowska to jest ta nasza śliwka nałęczowska z Polski. No, posłuchajcie, na pewno robi wrażenie, ale to jest właśnie to. Tysiąc kilometrów przyjechała, chociaż ja tutaj do granicy mamy... Ile, Dariusz, mamy? czterysta czterdzieści. czterysta czterdzieści autostradą, no bo to jest ważne. Później w Polsce jest pięćset, no do domu mam prawie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. No do Piotrkowa tak, to jeszcze ta autostrada jest Wrocław na Łódź, Piotrków, ale później przez Spałę do Radomia to się tak jedzie, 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 ale najważniejsze, żeby się dojechało. Kochani, jeszcze raz bardzo dziękuję. No przepięknie, jak, posłuchajcie, jak ja się cieszę, zresztą już parę razy podkreślałam, że są te media społecznościowe, że można, będąc w każdym na każdym zakątku świata, czy w każdym zakątku świata, można sobie wejść, można się zalogować i pozdrowić wszystkich, wszystkich dookoła. A z bardzo dobrych wiadomości to mamy to, że mamy piętnaście dni do wiosny. Do wiosny kalendarzowej, bo ta astronomiczna to tam się zmienia, to w tym roku jest dwudziestego marca, a dwudziestego pierwszego kalendarzowa, ale dwudziestego pierwszego marca to co był Dzień Wagarowicza. Czyli przyjmijmy, że wiosna jest za piętnaście dni dwudziestego pierwszego marca, chciałam powiedzieć września, marca w Dzień Wagarowicza. Kochani, o, spontaniczność. Wagary nie są spontanicznością. Są. <laughs> Trzeba czasem uważać na konsekwencje. <laughs> Kochani, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Z takiego oto kufla, bo tutaj też mamy takie różne inne kufle. Zobaczcie, zawsze tutaj tym jeleniem, zawsze się z tego elementu, tego jelenia. Tu lisek, a tutaj też mamy taki kufel z jakimś generałem. <laughs> Tak, tak to jest. Tutaj, o, jakie piękne, jakie piękne. Ale wiecie, tutaj jest tych browarów mnóstwo tu. Yy, w Neumarkcie, gdzie Neumarkt ma sto trzydzieści trzy tysiące mieszkańców, tylko to są mieszkańcy, którzy też są, tak jakby chyba w powiecie się cały powiat liczy. Posłuchajcie, są dwa browary w centrum miasta. I tak, i to oczywiście się kupuje te najbliższe. Oczywiście te z Monachium browary są e, też bardzo popularne, ale zawsze kupuje się to najbliższe piwo.
A ja naparem, naparem z kufla. Pozdrawiam Mariolę, dziękuję Mariolu, Jadzie, dziękuję za życzenia. Po kolei wszystkim dziękuję za życzenia. Panie Romualdzie, Dariusz, miłego dzionka, pa, pa, pa. Miłej soboty, kochani, miłego weekendu. Do jutra. A zobaczymy, co jutro niedziela przyniesie.